Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Wybierz wzory sumaryczne kwasów. Ale najpierw szybka teoria. Wzory kwasów zaczynają się od wodoru. Dlatego od razu eliminujemy to, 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 to i to. I teraz tak, MK to jest wartościowość reszty kwasowej, którą mamy tu, wartościowości po skosie. Tutaj nic nie piszemy, bo wodór ma wartościowość 1, a jedynek nie zapisujemy, dlatego tutaj też nic nie ma. I mamy kwasy beztlenowe oraz tlenowe. No to jak sama nazwa wskazuje, beztlenowe nie mają tlenu, a tlenowe mają tlen. Ważne jest to, że jak mamy kwasy tlenowe, to mamy wodór, jakiś pierwiastek i tlen. Ok? Takie coś. Jak na przykład w tym kwasie, zobaczcie, mamy wodór, jakiś pierwiastek i tlen. Tak samo tu. Wodór, jakiś pierwiastek i tlen. Żeby Wam się nie pomyliło, jak dostaniecie na kartkówce też taki zbiór i H2O i od razu zobaczycie sobie, aha, tu jest wodór, wodór, wodór i buch, zaznaczycie, że woda to jest kwas. No, nie jest kwasem. Dlatego właśnie Wam pokazuję tą różnicę, że tutaj jeszcze musiałby być wciśnięty jakiś pierwiastek. Natomiast ten kwas nie ma tlenu, więc jest to kwas beztlenowy, tak jak i ten, i ten. Te wszystkie związki, które mają wodór na przedzie, to oczywiście kwasy. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już!